Żyj ekologicznie i z przyrodą w zgodzie. Szanuj energię i oszczędzaj wodę. Segreguj odpady i bez dziecinady. Do pociągu wsiadaj i poznawaj świat. Cześć przedszkolaki. Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku naszych zajęć muzycznych. I jak pewnie domyślacie się, po tym co Wam zaśpiewałem, dzisiejsze zajęcia dotyczyć będą troszkę kwestii związanych z ochroną środowiska. Moi drodzy, chciałbym Wam złożyć dzisiaj taką propozycję. Czy wiecie, czym jest teledysk? Czy wiecie, co to takiego jest teledysk? Podejrzewam, że gdzieś tam się domyślacie. Teledysk jest to zazwyczaj taki utwór muzyczny, taka piosenka, do której nakręcono jakiś film. Możecie takie teledyski zobaczyć w internecie, jest ich bardzo, bardzo dużo. Możecie je zobaczyć też na naszym kanale na YouTubie. Tam nagrywaliśmy takie teledyski z dziećmi. Ostatni taki teledysk to była piosenka, która wiązała się z wizytą świętego Mikołaja w naszym przedszkolu i grupa pszczółek nagrywała ze mną właśnie taki teledysk do piosenki o świętym Mikołaju. Dzisiaj natomiast chciałbym Wam zaproponować nagranie piosenki ekologicznej. Piosenki ekologicznej, a więc takiej piosenki, w której udzielicie swoim znajomym, swoim rówieśnikom, ale także swoim rodzicom i osobom dorosłym kilku dobrych rad mówiących, jak dbać o środowisko naturalne, jak dbać o otaczającą nas przyrodę. Piosenka, którą będziemy śpiewać, piosenka, do której będziemy nagrywać teledysk, będzie na końcu tego odcinka. Będziecie jej tam mogli w całości posłuchać. Nagraliśmy ją dla Was specjalnie razem z Ryśkiem. A teraz chciałbym, żebyście popatrzyli na kilka zdjęć. Popatrzcie tutaj. Czy chcielibyście żyć na planecie, żyć w miejscu, które wyglądają tak, jak te przedstawione na tych zdjęciach? Czy chcielibyście wylegiwać się na takiej plaży albo kąpać w takiej wodzie? Czy takie miejsca w mieście, które możemy zobaczyć na przystankach, czasem w parkach, są miejscami, które chcielibyście odwiedzać, w których chcielibyście czekać na przyjazd tramwaju czy autobusu? A czy do takiego lasu, w którym takie widoki można zobaczyć, chcielibyście się wybrać? No podejrzewam, że nie. Nie mówiąc już o tym, że zostawione w lesie śmieci, zostawione w lesie na przykład szklane butelki, mogą spowodować pożar.
W ostatnim czasie, w związku z epidemią koronawirusa, wychodząc w miejsca publiczne musimy nakładać maski, musimy nakładać rękawiczki. Czy należy później wyrzucić je na ziemię albo zostawić w wózku sklepowym, za pomocą którego robimy zakupy? No właśnie, moi drodzy, zastanówmy się, czy na takiej planecie chcielibyśmy żyć, na planecie, która jest tak zanieczyszczona i tak zaśmiecona. Teraz zadanie dla Was. Piosenka, którą za chwilę usłyszycie, opowiada o tym, w jaki sposób troszczyć się o naszą planetę, w jaki sposób troszczyć się o naszą przyrodę, o środowisko naturalne. Chciałbym, żeby powstał do niej teledysk. Usłyszycie tylko dźwięk tej piosenki. Ekran w czasie odtwarzania będzie czarny, nie będzie na nim się nic pojawiało. Jednak jeśli pomożecie mi, to sprawimy, że ta piosenka ożyje, że stworzymy do niej właśnie teledysk. I jakie będzie teraz wasze zadanie? Możecie do tej piosenki narysować różne ilustracje. Ilustracje, które będą jakby opowiadały treść tej piosenki. Będą to ilustracje, na których na przykład ktoś segreguje śmieci, albo będą to ilustracje, na których, tak jak w piosence, ktoś jedzie pociągiem. Jedzie oczywiście przez planetę, która jest czysta, niezanieczyszczona, w której żyją zwierzęta, w której ludzie są zadowoleni i uśmiechnięci. Możecie również przysłać mi filmiki. Mogą to być filmiki, na których śpiewacie tę piosenkę, mogą być to filmiki, na których właśnie pokazujecie, jak trzeba segregować śmieci, pokazujecie piękne, czyste otoczenie, w którym nie ma porozrzucanych śmieci, woda jest czysta, a w lasach żyje dużo, dużo zwierząt. Takie filmiki, takie ilustracje, takie zdjęcia możecie przesłać na mój adres mailowy, który jest podany w opisie tego odcinka, a ja następnie zmontuję z tych wszystkich materiałów teledysk. Jeśli odpowiecie na moją prośbę i jak najwięcej tych materiałów mi przyślecie, to teledysk będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawy i będzie taką naszą pamiątką, na której pokażemy, że nawet w czasie epidemii, nawet wtedy, kiedy siedzimy w domach, nawet wtedy, kiedy nie chodzimy do przedszkola, możemy przysłużyć się dla dobra naszej planety i możemy pokazać swoim znajomym, rówieśnikom, ale też dorosłym, bo to właśnie ich też często trzeba w tej kwestii edukować, jak dbać o naszą planetę, jak dbać o otaczającą nas przyrodę. Bardzo Was proszę, przyślijcie mi dużo ciekawych materiałów, przyślijcie mi rysunki, zdjęcia, filmiki, a później zobaczycie, że powstanie z tego naprawdę ciekawy teledysk. A teraz posłuchajcie piosenki, do której ten teledysk nakręcimy.
Jeśli nie chcesz w tłustym smogu dusić się i w cuchnących śmieciach spędzać całych dni, to posłuchaj, mój kochany, kilku bardzo dobrych rad, które dzieci w tej piosence chcą ci dać.
Oszczędzaj energię, nie marnuj wody. Segreguj śmieci i nie niszcz przyrody. Wyłącz telewizor, podjeżdżaj rowerem, na zakupy weź torbę i przejdź się spacerem. Żyj ekologicznie i z przyrodą w zgodzie. Szanuj energię i oszczędzaj wodę. Segreguj odpady i bez dziecinady. Do pociągu wsiadaj i poznawaj świat.
Chociaż lat niewiele mamy, to jest fakt, to w ochronę środowiska mamy wkład. Znamy kodeks, zasad wiele, dzięki którym przyjacielem i strażnikiem czystej ziemi staniesz się.
Oszczędzaj energię, nie marnuj wody. Segreguj śmieci i nie niszcz przyrody. Wyłącz telewizor, podjeżdżaj rowerem, na zakupy weź torbę i przejdź się spacerem. Żyj ekologicznie i z przyrodą w zgodzie. Szanuj energię i oszczędzaj wodę. Segreguj odpady i bez dziecinady. Do pociągu wsiadaj i poznawaj świat. Żyj ekologicznie i z przyrodą w zgodzie. Szanuj energię i oszczędzaj wodę. Segreguj odpady i bez dziecinady. Do pociągu wsiadaj i poznawaj świat.
Cześć przedszkolaki.
Cześć przedszkolaki.
Rysiek, co nam mają dzieci przesłać?
Prześlijcie nam różne filmiki, albo jakieś obrazki, albo jakieś zdjęcia, na których pokazujecie, jak bronicie przyrodę.
Więc, moi drodzy, przyślijcie nam te filmiki, a my postaramy się stworzyć z nich jakiś fajny teledysk. To do zobaczenia.
Do zobaczenia!